Cześć, tutaj Kuzuar w szóstym odcinku mojego Q and A. W tym odcinku przedstawię swoje stanowisko wobec przemocy w grach. Zaczynajmy, bo nie chce mi się y, klepać bez sensu. Otóż y, ja widzę to tak. Y, jeżeli gra jest y, oznakowana, y, można w nią grać od szesnastego roku życia, no to okej. Niech szesnastolat-, y, szesnastolatki czy tam, y, starsi grają sobie w te gry, byle w nie nie grały dzieci, które później, y, pójdą do lasu i nie wiem, y, zaczną walczyć z drzewami, mogą sobie zrobić jakąś krzywdę, tak? Albo, y, ludzie, którzy, no nie wiem, na przykład, y, będą grali obsesyjnie w takie gry, a potem, y, wyjdą na ulicę i zabiją piętnaście osób, po czym strzelą sobie w łeb. Y, to mi się trochę nie widzi, ale tak. Ja nie jestem zwolennikiem, y, przemocy. Y, no jeżeli chodzi o moje R P G-owanie, tak, to, y, gram głównie dla fabuły, nie dla z-, zabijania niezliczonych zastępów przeciwników. Y, gram, bo tam, bo mnie to ciekawi. Nie, na pewno nie gram po to, żeby wymordować, y, wszystkie zwierzęta i wszystkich, y, bandytów, y, dezerterów i tak dalej. Więc to na pewno jest, y, też, y, dowód, że ja nie jestem zwolennikiem takiej właśnie przemocy. Dalej. Y, no właśnie, kiedyś zdarzyła mi się taka sytuacja. Poszedłem sobie kupić C D Action w, y, Kolporterze. Wchodzę do Kolportera, przede mną, y, stoi... Ja już wzi-, wziąłem sobie gazetkę. Przepraszam, czasopismo. Stoję sobie, czekam, już miałem, y, zapłacić, gdy nagle, y, przede mną wpycha się mała dziewczynka. Patrzę, C D Action. Y, trzyma w re-, w ręce. Oczywiście poszła sobie z mamą, tak? Na okładce jest, y, y, człowiek niemal cały we krwi z, y, pistoletem w ręce, tak? Z, w drugiej ręce z nożem. Y, ale nie, matka na to nie zwraca uwagi. Matka, matka wyciąga, y, szesnaście złotych i płaci za to właśnie C D Action. I tak patrzę na, y, na okładkę, patrzę i widzę, y, znaczek plus osiemnaście. I tak sobie myślę, no dobra, spoko. Y, spoko, skoro rodzice, y, nie obcho-, rodziców nie obchodzi, y, w jakie gry grają, y, ich dzieci, to sprzedawca powinien zauważyć, że, y, ona jest chyba ciut za mała, y, na, y, właśnie, na gry z tego czasopisma. Ja tam patrzyłem na oznakowanie PEGI, y, tam było między innymi, y, przemoc, y, wulgarny język, mm, erotyka, więc spoko, mm, już wszystko jasne.
Najwyraźniej y, jej rodzice też y, w takie gry grali, jak byli mniejsi. I najwidoczniej im to nie przeszkadza. Mnie to trochę oburzyło, no ale co ja mogłem zrobić? Y, nie mogłem zwrócić uwagi, gdyż y, za chwilę spotkałbym się z y, ładną składanką y, przezwisk pod moim y, adresem od matki, tak? Czy na przykład y, nawet, że sprzedawczyni, że nie pozwalam jej y, pracować. Kiedyś już tak było. Y, ja tylko zwróciłem uwagę, że dzieci nie powinny grać w takie gry, no bo potem y, ro-, rosną tacy psychopaci. Ona y, wyjechała na mnie, że ja jej nie pozwalam sprzedawać, y, skoro to jest jej zawód, no to chyba ona powinna tam się rozeznawać, y, który, y, którym użytkownikom można y, takie czasopisma sprzedawać, a wiadomo, że nie każdy, y, nie dla psa kiełbasa. Nie każdy może sobie zagrać w taką grę. Jeżeli chodzi o ogólnie o przemoc, no to tak. Jak już mówiłem, takiej przemocy nie popieram. Ja gdybym mógł, to tak mógłbym przechodzić te R P G nawet bez walki. Mógłbym nie dawać w walkę, mógłbym omijać każdego, ale tak się nie da, tak? A ja lubię taki typ gry głównie ze względu na to, że pokazuje ciekawy świat, yy, przede wszystkim ładny świat i ciekawą fabułę, yy, na przykład uratowanie yy, świata przed demonami, czy czymś takim, yy, stopniowo yy, na zasadzie sekwencji przechodzić misje, które mają wpływ na yy, to później w przyszłości. Jeżeli chodzi o strzelankę, no to tak. Jeżeli chodzi o strzelankę, gry wojenne, na przykład taka inwigilacja, tak, na przykład przesz-, przeszpiegi, rozumiem. No oczywiście, jak to na wojnie, nie obejdzie się bez walki, ale ja zawsze w grach takich, oczywiście jeżeli miałem wybór, to starałem się jak najmniej y, zabijać. Już nie będę robił z siebie takiego y, świętego, ale ja po prostu, moim zdaniem to jest strata czasu na takie walki. Dlatego też, yy, tak jak na przykład w Oblivionie, w którymś tam odcinku zaczepił mnie bandyta, chciał, żebym mu zapłacił. Ja po prostu sobie odjechałem. Mogłem z nim walczyć, myślę, żebym go pokonał, ale po co? Po co mia-, mam, y, uczyć innych, że trzeba pierwszego napotkanego, y, kolesia zabić? Bo to jest nieprawda, tak? Y, jeżeli chodzi o multi w, y, grach, y, wojennych. To też mi trochę nie podchodzi. No rozumiem, że tak było naprawdę, tak w pojedynkę, chodząc w grze wojennej. Oczywiście to nie, nie oddaje pełni walk, tak jak na przykład y, trzydzieści na trzydzieści, tak, na multi. Ale moim zdaniem to trochę bez sensu. O, i dalej. Gry typu G T A też nie, nie podchodzą mi. Też mi się średnio podobają. Ogólnie y, strzelanki dla mnie nie są jakimiś fantastycznymi grami. Dlatego też rzadko w nie gram. Y, <laughs> mógłbym grać w takie gry jak, y, no nie wiem, praktycznie każda gra to y, przemoc, tak? Praktycznie, no nawet w Mario Bros. Tam za-, trzeba zabijać te, te grzybki. Y, bez tego się nie obejdzie w grach, ale ju-, już jeżeli to wybieram gry, w których mam wybór, czy zabić, czy nie zabić. I zazwyczaj, y, staram się nie zabijać. Ja nie chcę uczyć innych, że trzeba mordować, y, wszystkich po kolei, tak? Będę się, y, powtarzam się, ale szczególnie na to zwracam uwagę. Ja czegoś takiego nie popieram i w przyszłości chciałbym więcej gier, w których jest możliwość, y, obycia się bez rozlewu krwi. To było takie dosyć obszerne wytłumaczenie mojego stanowiska, y, wobec przemocy w grach komputerowych. Y, już się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się w kolejnym odcinku Q and A lub, y, innej serii. Do zobaczenia, cześć.